Dzień dobry, z tej strony Kasper Wośkowiak, rowery kropka org. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na trzeci odcinek naszego podcastu Misja Giro. W dzisiejszym materiale odejdziemy na chwilę od tematyki klasyfikacji generalnej, a nieco bliżej przyjrzymy się trasie i faworytom otwierającej czasówki. Wyścig rozpocznie stosunkowo krótka próba na ulicach Turynu o długości niespełna dziewięciu kilometrów. To będzie tak naprawdę przedłużony prolog. Pierwsza część trasy niesie ze sobą pewne trudności techniczne, szczególnie w okolicach startu i punktu pomiaru czasu umiejscowionego po niecałych czterech kilometrach. Natomiast ostatnie trzy kilometry pozwolą się rozpędzić najlepszym czasowcom, dzięki temu, że poprowadzą prostą drogą nad brzegiem Padu. Etap oczywiście przyczyni się do powstania pierwszych różnic czasowych między faworytami, ale umówmy się, że nie będzie miał większego wpływu na generalkę, chyba że któremuś z liderów powinie się noga. Wydaje mi się, że brakuje tutaj utrudnienia w stylu wspinaczki Madonna di San Luca z Giro w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czy po prostu nieco większego dystansu, tym bardziej przy braku czasówki w środkowej części wyścigu. I jeszcze niecałe dwa miesiące temu niekwestionowanym faworytem byłby Filippo Ganna, ale w ostatnim czasie Włoch popadł w delikatny kryzys. Podczas finałowej czasówki na wyścigu Tirreno Adriatico zakończył imponującą serię ośmiu wygranych z rzędu, kiedy uprzedzili go Wout van Aert i Stefan Küng. Swoje niepowodzenie zrzucał wtedy na karb choroby, a dokładniej przeziębienia, które męczyło go w trakcie całego wyścigu dwóch mórz. Na zeszłotygodniowej Romandii także nie wyglądał najlepiej w swojej koronnej specjalności, ale najprawdopodobniej dopiero co wrócił z obozu wysokościowego. Dodatkowo przeszkadzało mu zimno, a swoją uwagę poświęcał przede wszystkim na pracę dla zespołowych kolegów na czele peletonu. Czy forma przyjdzie do rozpoczęcia Giro? Na przedwyścigowej konferencji prasowej mistrz świata z Imoli unikał kontaktu z mediami. Wydawał się skoncentrowany i skupiony na samym ściganiu. Ganna będzie musiał uporać się nie tylko z rywalami, ale i ze sporą presją. Włosi pokładają nadzieję w zawodniku Ineos Grenadiers, żeby kolarz z ich kraju założył różową koszulkę lidera w dziewięćdziesiątą rocznicę jej powołania. Na późniejszym etapie wyścigu taka szansa dla gospodarzy może się już więcej nie powtórzyć. W ostatnim czasie w znakomitej dyspozycji na czasówkach jest Remi Cavagna. Po serii wysokich miejsc T G V z Clermont-Ferrand wreszcie dopiął swego na finałowym etapie Tour de Romandie, mimo że techniczna i interwałowa trasa nie odpowiadała jego charakterystyce, o czym sam wspominał w wywiadzie. Natomiast otwierająca czasówka na Giro powinna przypasować mistrzowi Francji, który przez trzy tygodnie nie zamierza jedynie pomagać swoim liderom, ale w miarę możliwości realizować także własne ambicje. Co mówił?
Na finałowej czasówce dałem z siebie dwieście procent, a wynik, który dzięki temu uzyskałem, to ogromny zastrzyk pewności przed Giro. W moich oczach Cavagna urósł do miana głównego faworyta turyńskiej walki z czasem, jeśli oczywiście utrzyma dotychczasową formę. Ale w barwach Deceninka zobaczymy jeszcze dwóch innych czasowców. Joao Almeida to solidny kandydat do top pięć. Portugalczyk był rewelacją poprzedniej edycji Giro. Teraz wszyscy będą spoglądali na niego z większą uwagą. O Remco Evenepoelu mówiłem już przy okazji poprzedniego podcastu, więc powtórzę, że nie zdziwi mnie jego zwycięstwo na etapie otwarcia. Wszak przed kontuzją był jednym z trzech najlepszych czasowców na świecie. Na samym wstępie użyję kolokwializmu. Nie ma chyba większej marudy w zawodowym peletonie niż Victor Campenaerts. Po niepowodzeniu na otwierającej czasówce w zeszłym roku winę zrzucał na plamę oleju i zabrudzoną drogę. Po prostu najczęściej albo sam popełnia błędy, albo któryś z przeciwników okazuje się lepszy od niego. Przed sezonem wąsaty Belg zapowiadał aktywną jazdę w klasykach i rzeczywiście w kilku z nich był widoczny na czele, co jednak nie przyniosło wymiernego efektu w postaci przyzwoitego wyniku. Czasówką z wyścigu Paryż-Nicea nie należy się sugerować, bo sam zawodnik przejechał ją bez większych ambicji, praktycznie z marszu. Jak mówił dyrektor sportowy Qhubeki, Gabriele Missaglia, były mistrz Europy będzie skoncentrowany przede wszystkim na roli tak zwanego Jolly Jokera, czyli pracy zarówno na płaskich etapach dla Giacomo Nizzolo, jak i osłaniania Domenico Pozzovivo. Do czasówki Campenaerts przystąpi z nadzieją na solidny wynik, a umiejętności przygotowania nie można mu odmówić. Uwaga także na innego kolarza południowoafrykańskiej drużyny, Maxa Walscheida, który całkiem przyzwoicie radzi sobie w takich krótkich próbach przypominających prolog. Wysoki Niemiec powinien zakręcić się w okolicach pierwszej dziesiątki, ale jakiś lepszy wynik byłby dla mnie sporym zaskoczeniem. A tak właśnie wygląda moje typowanie faworytów pierwszego etapu. Pięć gwiazdek otrzymują mistrz świata Filippo Ganna i Remi Cavagna, cztery Remco Evenepoel i Joao Almeida, trzy Victor Campenaerts i Alberto Bettiol, który całkiem dobrze radzi sobie w takich płaskich i krótkich próbach, chociażby na wyścigu Tirreno Adriatico, dwie młody Norweg Tobias Foss, który coraz bardziej rozwija się w kierunku czasowca, Nelson Oliveira, dla którego będzie chyba troszeczkę za krótko, i Jan Tratnik, dla którego znowu będzie troszeczkę za łatwo. Jedną gwiazdkę dostaną Patrick Bevin, Matthias Brendel, Dani Martinez i Max Walscheid. Zachęcam do zabawy w typowanie zwycięzcy w komentarzach. Zobaczymy, kto trafi pierwszego lidera wyścigu, a ja osobiście stawiam na Francuza Remi Cavagna. W tym punkcie kończymy dzisiejszy materiał. Dziękuję za uwagę. Mówił dla Was Kacper Wośkowiak, rowery kropka org. Przypominam oczywiście o zostawieniu nam łapki w górę, co nam daje większą motywację do pracy i oczywiście kliknięcia w przycisk subskrybuj.